Mhm. O, widzisz? Znowu to jest szarpnięcie.
Za szybko.
Mhm.
Dobra, tu znajdujemy się przed znakiem stop.
Dobrze.
Musimy hamować do zera i bezpiecznie będzie poczekać, aż on przejedzie po prostu.
Zdecydowanie.
I następny...
No.
A następny już nie.
O, tu już jest mokro, już nie jest ślisko, bo jest solą posypane, już ta przyczepność jest lepsza i ruszyłaś większą dynamiką, widzisz?
Mhm. To od razu łatwiej. No.
I jest łatwiej. Dlatego to już, to jest, e, powiem tak, plusy, minusy, jeżeli chodzi o egzamin, w ogóle życie, tak? Wiadomo, że musimy pewne rzeczy przewartościować. To ruszenie, to co ja ci na samym początku powiedziałem, to ruszenie jest troszeczkę inne niż normalnie, więc ten dystans między pojazdami, jak gdzieś zobaczyłaś pojazd, który gdzieś tam sobie jedzie, to musisz poczekać dłużej i na większe odległości, bo zanim ty się wygramolisz z tego wszystkiego, zanim rozpędzisz, to on najeżdża na ciebie i stwarzamy wymuszenie, no, prawda?
Mhm. Mhm. No. Tak.
Ale okej, wiemy, o co chodzi. Tak, tak samo, tak samo, bardzo dobrze, dobra reakcja.
Pan tutaj będzie przechodził? Nie, wyrobi się.
Tak samo jest z pieszymi teraz. Bardzo niebezpieczna sytuacja w, w trudnych warunkach atmosferycznych w momencie, kiedy faktycznie pieszy dochodzi, a my mamy jakąś określoną prędkość, tak?
Mhm.
Bardzo niebezpieczna sytuacja, bo tutaj jest niby, nie, nie, nie niby, tylko tak, no, dokładnie.
Niby jest miejsce, a w normalnych warunkach byśmy wyhamowali, ale tutaj to mogłoby się skończyć źle.
Różnie, dokładnie. Dlatego,
Jeszcze coś jedzie za nami, więc warto...
dlatego to, co mówiliśmy, że jest fajnie, że taka pogoda jest, bo jeździmy wolniej.
Mhm. Jest bardzo przyjemna jazda.
Tak, jak mamy te pięćdziesiąt na godzinę prędkość tutaj dozwoloną, to nie znaczy, że mamy w tych warunkach jechać, jechać pięćdziesiąt.
Mhm.
Dlatego to ten plus na egzaminie, że jedzie sobie wolniej niż normalnie e, jechałabyś. Okej. Tutaj e, właśnie to jest na egzaminie, zawsze podpowiadam kursantom jedną rzecz. Że na egzaminie państwowym jest tak, że jedziemy długi odcinek po prostej i nagle dostajemy jakieś zadanie, tak? Czy skręt w prawo, w lewo, zawracanie.
Mhm.
I trzeba się na tym elemencie skupić, wykonać go poprawnie i dalej jedziemy długi odcinek prosto, tak? No bo ciągle nie wiadomo, że nie będziemy w prawo, w lewo, prawo, w lewo, prawo, w lewo.
Okej.
Tylko te długie odcinki po prostej są przekładane, przeplatane jakimś zadaniem, o.
To... Mhm. Okej. O tym nie wiedziałam.
Dlatego, tak, dlatego tutaj nie ma co się stresować. Na drugim możliwym skrzyżowaniu w prawo poproszę, na drugim.
Dobrze. Tu mijamy pierwsze.
Tak.
I tutaj będziemy mieć drugie.
Tak.
Mhm. Widzimy, że tu też jest droga posypana solą i to ładnie nam tutaj rozmiękło wszystko.
Mhm.
Zobacz, jakie są miejsca parkingowe zaśnieżone. Za chwileczkę zawrócimy sobie, wrócimy na to miejsce i tam dopiero e, zobaczysz, że ten problem tego śniegu pod kołami mm, będzie, będzie odczuwalny.
Mhm.
Tak, tutaj trzeba będzie właśnie to stymulować ładnie sprzęgło e, z gazem, nie?
Dobra.
Ale zaraz my sobie to przetrenujemy. Zrobimy sobie taki wjazd i wyjazd z ośrodka egzaminacyjnego od strony ulicy Ziębickiej, bo są jakby dwa wyjazdy.
Dobra.
Bardzo ładny akcent, o to chodzi. Tu mamy skrzyżowanko i będziemy skręcać w prawo w pierwszym dozwolonym miejscu.
Mhm. O, jejku, tu już.
No, taka dziurka była. I w prawo, tak? Mm. Powolutku. I w lewo. Tu mamy wyjazd, akurat będzie wyjeżdża pojazd egzaminacyjny. I w lewo. Tak. I w lewo.
Dobrze.
Dobrze. Tu taka breja. Ślisko. Mm. Okay. Jak widać, tutaj specjalnie nic trudnego nie ma. Jest strefa, tak, są skrzyżowania równorzędne. Ogólnie nie jest tak bardzo odśnieżone jak na tych drogach takich, wiesz, główniejszych czy drogach dwujezdniowych.
Mhm.
Ale i tu jedziemy jeszcze wolniej niż na tamtych drogach, także
Coś za coś.
dokładnie. Za chwileczkę poproszę Cię, żebyśmy zatrzymali się po prawej stronie.
Mhm.
I może się zatrzymać po prawej stronie tego samochodu ciemnego. Tutaj, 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 tak, tak, tutaj obok tego, tak, obok tego.
Dobrze. Tego? O, okej. Dobra.
I będziemy realizować zadanie parkowania równoległego tyłem.
Dobra. Dobrze, czy ja mogę sobie troszeczkę podjechać? Będzie mi tak chociaż troszeczkę sobie podjadę.
No proszę. I zgaz, widzisz?
I zgas.
Te, mamy ten sam mankament, ten sam schemat, tak.
Ten sam schemat jest ciągle.
Czyli sprzęgło puszczone zbyt raptownie. To jest to, jest to.
Mhm.
Pamiętaj o tym. No to dobrze.
Dobra. Najpierw sobie troszeczkę podjadę do tyłu.
Mhm.
Tylko pamiętaj, że tak, od razu kierunkowskaz już powinien być w momencie, kiedy się zatrzymywałaś tutaj.
Z kierunkowskazem to pamiętać.
Czyli ten sam podjazd do zatrzymania musi już być z włączonym kierunkowskazem.
Mhm. Jeszcze jak podjeżdżałam, to był, natomiast mi zgasł, a ja nie...
I później cały czas. I później non-stop.
Mhm.
Powtarzasz.
Dobra. Tutaj sobie poczekam, aż mi przejedzie. I auto za mną też nie przejedzie.
Mhm. Bardzo dobrze. O, to cię puszcza, widzisz? O, ten samochód tak.
Okej.
Łapki pracują.
Dobra.
To, co powiedziałem, mamy tutaj dużo śniegu, więcej gazu, bo nie wjedziesz.
Mhm.
Więcej gazu, a trzymamy sprzęgło.
Od serca trzeba dać.
O, widzisz?
Dobra. O!
O.
No.
No, jak ta technika twoja jest mało doskonała, <laughs> no, czy, no to będziesz miała tu problem na tej śnie-, na tej śniegu, wiesz? Musisz trzymać sprzęgiełko. Zaparkowaliśmy prawidłowo, jesteśmy na miejscu wyodrębnionym spoza jezdni. Natomiast chciałbym tutaj zwrócić uwagę, że pod kołami mamy taką bryję, troszeczkę mamy lodu, trochę śniegu ubitego, dlatego jest problem z łagodnym wjazdem. Trzeba troszeczkę wspomagać się gazem i umiejętnie działać sprzęgłem. Ok. Pamiętaj, że tutaj w tej sytuacji to, co powiedziałem, bardzo ważnym elementem będzie ta dobra umiejętność technicznej jazdy, to znaczy yy, wspomaganie się gazem, troszkę większym niż normalnie.
Mhm.
No i to sprzęgło przytrzymane zdecydowanie dużo dłużej, żadnych takich przyruchów, no troszeczkę, no dobra.
Jest nad czym jeszcze pracować przy tym, no.
Dobra, wyjeżdżamy, ale samo parkowanie,
Dobra. Przepraszam, nie był to yy, <laughs> zamierzony.
ok. Samo parkowanie nie było złe, można było troszeczkę głębiej wjechać, ale ok.
Dobra. Możemy wyjechać.
Trzymamy sprzęgiełko? Ach, nie zdążyłem powiedzieć.
Dobra. Przykleję sobie dzisiaj nogę do tego sprzęgła.
Trzymaj, po prostu trzymaj. On jedzie, to jest zasada taka bezwzględna. Mimo że samochód jedzie, to i trzymasz.
Jedzie? To trzymam dalej. <laughs>
Ja jestem zwolennikiem, jak już ktoś chce wiedzieć, to około sześciu siedmiu sekund to jest takie naprawdę minimum trzymania sprzęgła w tym punkcie.
Okej.
Nazywamy go punktem roboczym. Jak zwał, tak zwał, ale ważne, żeby trzymać to sprzęgło, mimo że samochód jedzie, jak e, właśnie w tej sytuacji tak trzeba robić. O, tu wszędzie ma widać, że dużo śniegu. Co dalej robimy?
Okay.
No właśnie, no dokładnie.
Mijamy.
Albo czekamy sobie, nie? Jeżeli mam, masz możliwość, bo teraz omijasz, nie ma problemu, ale też jakbyś stanęła,
Puściła.
jakbyś stanęła i, i poczekała chwilkę, też by się nic nie stało.
Żeby się nie stało.
Także mamy dwa, dwa rozwiązania. Teraz w prawo poproszę.
Mhm.
Jaka decyzja?
I tutaj poczekam, absolutnie.
Poczekam, oczywiście.
I myślę, że na autobus też mimo wszystko, bo tak?
No nie, to już przegięcie będzie.
No dobra.
Mhm. To autobus to przegięcie.
Okej, no dobra, teraz widzę.
<laughs> No, no, przegięliśmy.
Już, <laughs> już widzę, że troszeczkę bez sensu to było.
Tak? Dokładnie.
Myślałam, że jest bliżej. <laughs>
Dobra.
Za szybko.
Znowu znam zgasł, czyli pilnujemy, pilnujemy. Skupiamy się.
No tutaj musimy poczekać.
No, teraz zobacz, jak to długo trwało i nadjechał, tak?
Mhm.
My musimy tutaj poprawić to na pewno.
To jest stracony czas zupełnie.
Mhm. Znaczy nie, no jeżeli będą za nami samochody, to ty utrudniasz ruch, bo jest...
W sensie... Mhm.
Pamiętajmy, że kiedy my utrudniamy ruch, jeżeli jest możliwość prawidłowego wyjazdu i nagle nie jedziemy z jakiegoś powodu i to się zdarzy raz, drugi raz, gasi nam samochód, no to egzaminator może uznać jako utrudnienie ruchu, bo, bo powinniśmy pojechać, a jednak tu jest problem techniczny, tak?
Mhm.
Więc wiadomo. Ale dobrze, no. Wiemy, będziemy omawiać, spiszemy wszystkie te zagadnienia. E, poproszę, skręcamy na skrzyżowaniu najbliższym w prawo.
Dobrze.
To ruszanie było idealne.
To się cieszę.
No, czyli potrafimy.
No jak się chce, to się da.
Potrafimy. <laughs> Tylko teraz, żeby to było powtarzalne, żeby to było tak, że sto na sto ruszań ma być tak samo, tak? Ma wyglądać.
No.
No i to by było, o to, o to nam chodzi. Właśnie generalnie to jest tak, że w tej nauce jazdy na początku nam nic nie wychodzi, tak? Umówmy się. Później wychodzi, nie wychodzi, tak się przeplata. Coraz więcej tych yy, prawidłowych jest ruszań, wykonywania zadań i tak dalej. Aż do momentu, kiedy w zasadzie jedziemy w tych zadaniach podstawowych bezbłędnie, nie?
Mhm.
Ale nauka, nauka, cały czas nauka.
Takie życie.
Uczymy się na błędach. Super, super, super. Nie przejmujemy się, że on tam sobie troszeczkę przegazował. W ogóle to nie ma znaczenia. To w ogóle nie ma znaczenia.
Mhm.
To było naprawdę bardzo dobre ruszenie.
Okej.
Jak...
Dobrze, jako że będziemy zawracać, to ja bym już zmieniła pas ruchu.
Mhm. Okej.
Dobra.
Okej.
Tu raz i tu dwa.
Okay.
Prawo.
Mhm. Tak, z jednym...
O nie, to zrobiłam źle.
No właśnie.
No tu nie możemy zawrócić.
No właśnie.
Tu nie możemy zawrócić, cholera.
Czyli zasada, zanim zmienię pas, sprawdzę, sprawdzę.
Czy mogę zawrócić? No i jest niewykonanie zadania, ale trudno.
No jedziemy, jedziemy. Ale za to ruszanie jest idealne. I skupiamy się dalej.
Pół godziny z egzaminatorem wystarczyło, żebym się <laughs> ruszać dobrze nauczyła. Dobra.
Tak, już widzimy, że się zmieniły warunki, już mamy między kołami jakąś grudę.
Mhm.
Już musimy pamiętać przy omijaniach, żebyśmy tutaj zachowali szczególną ostrożność, żeby nas tutaj gdzieś ten lód nie spowodował, że nas wykręci, tak? O, o tym trzeba pamiętać, szczególnie na zakrętach, e, to co mówiliśmy na początku, hamowanie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
W prawo poproszę.
Dobrze.
Już nie chcieliśmy tu w ogóle przyjechać, ale jak już tu jesteśmy, to jakoś sobie... Dobrze. Tak, tu już całkiem biało.
Urokliwie.
Bardziej szaro niż biało, ale okej. Tak urokliwie jest. Prawdopodobnie w grudniu, na początku grudnia, szesnaście lat temu taka pogoda była, taka temperatura.
O.
Czyli te lata szesnaście lat było cieplej.
Dobra, tutaj.
Okej. Ale ja, ja naprawdę wszystkich namawiam do...
No musimy puścić.
A czemu jedziesz? Dlaczego?
Chciałam podjechać troszeczkę, ale to chyba niesłusznie.
A dlaczego? No nie, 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 to w ogóle dla ciebie nie.
Nie? Dobra.
Czym bliżej tego pojazdu, tym trudniej będzie ci wykonać prawidłowo ominięcie.
W sumie zrozumiałe.
Tak. No idealne ruszenie, no idealne. Naprawdę, jakbyś tak robiła, to nie ma, nie ma, nie ma, nie ma o czym rozmawiać.
No jeszcze tylko, żebym nie wymuszała i w ogóle <laughs> będzie super.
<laughs> No tak. <laughs> Ale fajnie, to mi się podoba, że potrafiłaś poprawić ten element, bo naprawdę to ci przeszkadza.
Mm.
Jakby obniża twoje, twoje umiejętności, twoje, jakby twoją ocenę od razu, tak?
Okej.
Jedziemy zgodnie ze znakiem.
Dobrze. Dobra, tutaj korzystam akurat fajnie, bo mają czerwone.
Mhm. Tak, idealnie. Tak.
Bardzo przyjemna sytuacja.
No i super. I widzisz, wykonaliśmy, znaczy tak, na tej drodze dwujezdniowej wcześniej, gdzie prosiłem o zawracanie na pierwszym dozwolonym skrzyżowaniu, to tak jak tutaj popatrz, dostajesz polecenie, zanim zaczniesz zmieniać pas, sprawdzasz sygnalizator, prawda?
Mm. Po prostu.
No właśnie. I to jest schemat działania, jakby w twoim zakresie analizy, tak? Zanim cokolwiek zacznę robić, sprawdzam, czy mogę.
No ma to sens.
<laughs> No.
<laughs> Ma to sens.
Mhm.
Trochę telepie, ale
Dobra. Tu nam został samochodzik na środku skrzyżowania. Dobra.
niedobrze.
Tak, coś spóźnił.
Tak, tutaj jak widać, tak jak wcześniej na innych drogach, to jest droga dwujezdniowa, te drogi dwujezdniowe są lepiej jakby tutaj zabezpieczone, no bo nie da się we Wrocławiu wszystkich dróg odśnieżyć, odśnieżyć i pos-, posolić, tak?
Mhm. Mhm.
Czy, czy piaskiem posypać, więc to jest raczej nierealne. Natomiast jak widzimy, tutaj też jest lepsza przyczepność niż na tych pobocznych drogach. Tak, podsumowując dużo Twoją jazdę, podsumowując Twoją jazdę, dużo, bardzo dużo fajnych elementów na dobrym poziomie, to nawet nie ma o czym rozmawiać.
Mhm.
Są elementy, które na, na pewno trzeba poprawić.
Okej.
Em, em, zaraz porozmawiamy z instruktorem, który czeka na nas. Do bazy będziemy zjeżdżać drugim możliwym skrętem.
Dobrze. Czyli pierwszy w prawo.
Tak, tutaj w prawo. Okej, po, po kolei, po kolei, tak, po kolei, tak i dobra.
Dobra. Kończymy? Dobrze.
Czyli jeszcze raz, podsumowując, jeżeli chodzi o techniczne rzeczy, jest nieźle. Oprócz tego sprzęgła nieszczęsnego zdarzyło nam się wymuszenie, ale to w związku z tym, że jest ślisko i to napędzanie, rozpędzanie pojazdu jest spowolnione i dwa razy nadjechały nam na tył pojazdy i to naprawdę będzie traktowane jako wymuszenie.
Mhm. Mhm.
Też wymusiłaś na tym skrzyżowaniu kolizyjnym ewidentnie tutaj, no to już nie będzie można kontynuować na egzaminie. Pamiętamy o kierunkowskazach, bo na egzaminie zgodnie z zasadami egzaminowania raz możemy nie włączyć kierunkowskazu, drugi raz niewłączenie spowoduje niezaliczenie egzaminu. Po prostu bez sensu taki błąd, prawda?
Mhm.
Bez sensu.
No to mała rzecz.
Więc tak, reszta tak, jest kontrola lusterek, skręty są poprawne, mimo tych warunków to nie wpadliśmy w poślizg, to jedno hamowanie, pamiętajmy, że mieliśmy hamowanie, gdzie się włączyły A B S-y, to chodzi o to, że właśnie te światełko musimy obserwować i reagować wcześniej, żeby nie spowodować takiej sytuacji, że w ostatniej chwili hamujemy, bo tutaj akurat się udało i wyhamowaliśmy.
Mhm.
Drugi raz hamowałem e, razem z tobą, bo było też późno bardzo, także tego unikamy, dobra?
Tak. Mhm. Tak, no to był akurat moment, jak się faktycznie zamyśliłam, a to nie powinno się wydarzyć.
Dobra, ale mówię, jest duża szansa, jest duża perspektywa, masz duży potencjał, więc to trzeba sobie zrobić. Omówimy to jeszcze z instruktorem i co? I zapraszam na następny egzamin, tak? Fajnie.
No, to już niedługo powtarzamy.
Do zobaczenia. Dzięki.
<laughs> Dziękuję.